A jak będzie?
Poczucie humoru jest najważniejsze.
Nie będzie.
Nie będzie?
Będzie zimno, 8 stopni tak będzie.
Jak się może wypada dzisiaj.
No i dobra, i tak już siedzę sobie zimno.
Podobno ci, co mają poczucie humoru, to dłużej żyją, Piotruś. No to powinniśmy żyć, kurwa, 1000 lat.
Mhm.
Dobra. Ale to jest wszystko szare. I zielona strzelba.
W najbliższych tygodniach liczba etatów w ministerstwach ma się zmniejszyć o 1150.
No co się dzieje? Co się dzieje? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty?
Zwolnienia mają się rozpocząć już w tym tygodniu.
Mhm. Przecież ty nie pracujesz w ministerstwie.
No ale podlegam pod ministerstwo.
W Ministerstwie Gnębienia Ludzi.
Nikt nie dzwoni.
No tak, w Ministerstwie Gnębienia Ludzi. Jest tu gdzieś ten warsztat?
O, niebieski karabin. Pięknie na starcie. Ładnie.
Strzela ktoś.
Idziemy, kurwa. O, leci.
No, zdrowy.
Mówię.
O, dwie stópki słyszę.
No.
Jeden leży. Tu gdzieś był kolega zaraz. Jest z tyłu.
Jest.
O, banan! Witaj, bananku. O, bananek mnie rozjebał. Weź go pierdolni, bo on już... A, właśnie, o to chodziło. Szybko, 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 dotknij mnie. Jest. Ręce, które leczą. <clears throat> Nigdy nie myślałem, że jakiś paskuda będzie mnie...
O, stópki słyszę. Też banan.
Dobra, zabity. Ty z naładowaną pompą.
Gdzie? I tam leci, kurwa, z pompą na kutasie.
Chciałbym pokazać, jak napompował, a ten z wrażenia umarł.
Umarł z wrażenia.
Chciałeś mu banana pokazać. Tylko kółko jest daleko.
Ech. Dobrze wyszło.
Witaj, bananku, bach, i bananek cię zabił.
O, snajperkę miało któreś z tych bydląt. Elegancko.
A ja to mam nawet fioletową snajperkę.
Kuźwa, bogatemu to i się byk ocieli.
Zresztą zabiłem tego jednego banana z niej, który cię raczył zabić.
Teraz myślałem, że ten banan dostanie. Ale niestety. 2 na 1, banda łysego.
Banda łysego banana. Dawaj do łajby.
Lecę. To najlepszy był wydatek, te 800 fałdolców na to właśnie, kurwa, animację.
Ta rakieta stanęła. O, znikła.
Ty, siadaj sobie. Stanęła ci bokiem. Uczę wszystko. Bip, bip, dawaj tego browara. A, ty masz.
Ja nie chcę. Prowadzę.
A wypiłeś?
O, tu masz...
To zduńskie?
Jeszcze.
Kuźwa schował do szafki. Swojej szafki z tymi.
Tu masz dużego ślu.
Ty, agent, chodź. Dostał w łeb prosto, co to było? Agent na biało ubrany.
A bo oni tak się pojawiają losowo. Też czarny jest, o.
No i właśnie czarny zaraz dostanie kulkę.
Ten się poszedł bić z agentami, ja mu ślurpa oznaczyłem w budynku. Dobra. Ilu jest?
Ja jestem pijący, wiesz.
33 kolesi jeszcze.
Dobra, skaczę, pierdolę.
Zabijesz się.
O, gdzie o co? A no faktycznie. No rzeczywiście.
<laughs> Jaka jełopa. <laughs>
<laughs> No tu woda jest, kurwa.
Ale płytka widocznie.
Dlaczego ja się zabiję?
<laughs> Doktor Doom w kółeczku.
No jeszcze z kaczuszką powinno być.
Cóż się.
Jak on pływa, takie żelastwo całe, nie?
O matko, ale obciach. Taki znamienity gracz, żeby się tak rozjebał. <laughs> O Boże.
Rozjebałeś się. Jak kapuś na policji.
To było podobne do tego twojego. Idę do ciebie, Marcin. Łap! Skończyła się, kurwa, droga.
Ale kiedy?
No wtedy co z tej góry żeś się spierdolił.
A, no tak. Było coś takiego.
Nie. To było bardziej żałosne z mojej strony niż to tamto. To by mogła się skończyć, bo to nie widać tego, kurwa. Mniejsza większość, śmiechy na bok. Ale mam 9 granatów. Jak ja zacznę nakurwiać tych gości, to zasadniczo to nic więcej nie jest potrzebne. Uuu.
Niebieskie XP znalazłem.
A ja zdobyłem 100 fałdolców.
Tu w rogu jest. Ty, ale kółko jest strasznie daleko.
No to lecimy dalej.
Gdzieś tu skrzynka jest. Gdzie ona jest?
<clears throat>
Mhm. Co to? A, to ty trąbisz na mnie. Sorry za szybę.
Co ja tam to tylko Lexus, kurwa.
Nie w tę stronę jedziesz.
Dobrze, jadę drogą. Koniec jazdy, kurwa. Lexusisko. Wydałem 130 tysięcy. Stanęło w bagnie.
Tam już zostanie.
19. 19 znamienitych graczy. Dwóch rawczan.
No mam X-a na Wi-Fi, to... O, zniknął.
Bo deszcz u ciebie pada. A wy na Międzytorzu nie lubicie zmian w pogodzie.
Też prawda. Homoepatami jesteśmy, czy jak to się... Jak to się mówi?
Homeopatami.
Homo.
Homoseksualni.
Tak.
Homoepaci. Homoepaci. Trochę popada, trochę pogrzmi. Kurwa, ale mam farta. Idę w burzy i ta burza idzie równo ze mną. Tak kasuje, że... Bez apteczki się nie wejdzie.
Ja utknąłem.
Skrzynka przed nami.
Ktoś strzela do niej. Oho. Tam ktoś jest z mocą tego czereśniaka Ironmana.
Widzę, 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 widzę.
Ja w krzaczku się schowałem.
To kurwa nie to.
Ty, i z drugiej strony też ktoś jest.
Bo tam coś wybuchło, samochód wyleciał w powietrze.
Albo to z Ironmana strzelił. To może byśmy tak z boczku sobie pod drugiego przeszli jakoś.
Przeładowane masz wszystko?
Tak. O.
Nie to, żebym ci matkował, ale ja tu już się przejechałem nie raz na tym nieprzeładowaniu.
Ja bym poszedł tutaj, bo oni tam się napierdalają tam dalej. Chodź tu dołem.
Słychać tego Ironmana, jak strzela.
Zaraz zostanie dwie kule ze snajpy między oczy.
Ja zaraz tam coś zrobię.
Lewe oko. Ty, burza idzie, ty kurwa. Naprawdę nas będzie ścigać teraz mocno ta burza.
No idziemy, idziemy cały czas.
Przed siebie. Ty w ogóle wiaterek się jakiś zerwał, taki poważniejszy.
Aż tak to nie słyszę.
8.
O, XP fioletowe.
Pierdoli się, dobra, lecimy. Zajmiemy się gównem i zginiemy. O!
Pa, zabudowali to. Tutaj były takie same rzeczy w budowie, a teraz biuro. Tutaj jest jakieś briko. Aaaa! Burza.
Ja bym tu został chwilę. 6, czyli mamy... Idziemy z burzą, czyli mamy szansę wejść. Są. Tam, za tą żółtą chałupą.
Czyli nie mamy szansy.
Tam. Mamy szansę wbiec w środek walki. To może pomóc w zwycięstwie.
Mhm.
Kurwa, ja mam tylko jednego zabitego.
Nie mam czterech.
<clears throat> O, przebiegli tam. Lecą.
Kawał drogi.
Za tym drzewem.
No, widziałem jedno.
Burza już.
Musimy ruszyć. Do kolejnego krzaka.
O, leci, leci, leci. To jest jedna osoba.
Tam biegnie.
Widzę, widzę.
Jedna osoba, widzisz? Nie, dwóch jest, dobra.
<clears throat>
Tam. Pobiegli tam.
Widziałem, widziałem. Sowa mi wystaje.
Z dup.
Z krzaczka.
Burza, burza, burza. Idzie, idzie. Zaraz Tupasonica złapie.
Nie no, spokojnie, jeszcze mamy.
5.
Lata ten czereśniak, Iron Man.
Tam się nakurwiają dobrze. To jest zginęło 5, 4.
Mhm.
<clears throat> Jeszcze się prują. Ty! Dawaj tam, kurwa. Iron Man nie żyje. To mi się podoba.
Cały czas jest czterech. To nie był Iron Man. Jeden nie żyje. Został jeden.
Mhm.
Jest!
No tak.
Jest! Ja go trafiłem!
Yeah!
Aaaa!
Cudownie!
Pięknie!
I siadamy na tronie Dooma.
O ja!
Ale...
Tego to nie widziałam.
A, to ja se zagram, czekaj, ja też sobie na tronie Dooma. Pięknie.
No cudownie.
Sześciu zabitych.
Ho, ho, ho! Dostał.
Ładnie. Muszę